Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj będę specjalny odcinek z okazji sześćdziesięciu subów. Tutaj oto macie dowód. Ale wrzuciłem tam jeszcze usunięte chyba kilka short, dwa, trzy shorty, ale ja usunąłem, bo w ogóle nikt jej nie ogląda. I tutaj to już przynajmniej ktokolwiek ogląda. Ten to już, no ten trzeci, trzeci najnowszy to już w ogóle jest bardzo, jest w ogóle oglądany, bo ma tysiąc wyświetleń. No dobra, polecam dołączyć do klubu, bo przyjmuję od dziesięć tysięcy, ponieważ spadł ponad czterdzieści tysięcy w klubie. I wywaliłem Fiata, ale, pot-, ale kilka minut później i Bartik się od-, rozłączył. Był z nami chyba długo nawet, ale niestety musiał się kiedyś rozłączyć. Mhm. Po kolei robię sobie Byrona na dziewiętnasty rang.
Sign here with your life.
Czemu tutaj akurat idziesz? Dobra, weź to spokój. Weźcie tego, co jest Stu. Kto ci, kto ją, kto ją zapraszał? Kto ją, kto, kogo, kto niby ją słowa, kto niby go za to zapraszał? To się wynoś, nikt cię nie chce. Aha, jakiś Maisie jeszcze. Po co komu Maisie? Poza tym to akurat Maisie.
Time for a field trip!
Ja tu zostanę. Nie no, kruku, zostaw mnie, nikt cię tu...
Enjoy your treat.
No dobra, zniknął. Mam nadzieję, że nie jest do mojego miejsca, bo lepiej już będzie lepsze miejsce. Aha. Co za... Uciekam. No i co, już jestem za... Mam chyba deda. No i tak mam w sumie deda. I tak miałem deda. Miałbym... I tak miałbym sobie deda. I też nie miałem gdzie uciec. No.
Dobra, teraz to przynajmniej nie będzie tylko. Teraz to, to już lepsze miejsce.
Time to seal the deal.
No czemu akurat Amber? Aha. Weź sobie, ale ja tu zostanę. O. Tu widzę, że to prank. Dobra, ale dobra, pójdę sobie. Teraz. No ty, co za low? Aha, aha. Ja coś chciał mi chyba trochę nabyć ulta. Nie, nie mi. No dobrze, że mnie nie trafił. No może... Może nie dobiłem, serio? No jeszcze low. Dobra, deda. Dobra, dedu. No, sześć osób. Teraz ja chcę chociaż trzecie, czwarte, drugie miejsce. No dobra, tu jest ten. Ja jej nie przeszkadzam.
That was a big mistake.
O kur... No, krótki. Nie, no dlaczego tu ciągle dedam? No. No ja próbuję uciec. Ja tu broń sobie nie powbijam. Jak ja mam uciec? Poza tym... No znowu... Z...
Time to seal the deal.
Czemu akurat? Nienawidzę tego respu. Dobra, przynajmniej mogę zebrać cuby. No i zostaw, ja idę stąd. Najlepiej, żeby sobie... Ja najlepiej, najlepiej, żeby... Zostaw mnie, ty! Dobra. Aha, i tak mnie zostawiła. Ja się kampię do, do dwóch, nie wiem. To jest siedem osób. Ja chcę teraz chociaż czwarte miejsce, więc może trzy osoby rozwalą, to ja wychodzę. Aha, i tak nic się nie dzieje. O, dobra, trzy osoby. Aha, teraz sobie, ja powinien sobie poradzić z problemem, chociaż może chociaż to będzie tak, chociaż może nie będzie tak łatwo.
Tak mnie rozwaliłby. Plus osiem, numer dwieście star pointsów. No i to by się przydało kogoś ulepszyć. Hmm, kogo? Dobra, może... Może kim kto za bardzo dobrze grać nie umiem. Byron? Nie, bo no, są kogoś tak na siódmą. O, B. Dobra. B ulepszę.
What a fascinating biosphere!
Czyli ulepszę na ósmą mocą już. Zobaczmy, czy ktoś ma jeszcze... Ile jeszcze mam osób? Siedem. Jeszcze mam Griffa, Gusa, Bonnie, Spike'a, Lolę i Janet. Bonnie i Janet wbijam dwudziesty rank na siódmej. Spike'a też. Griffa... W sumie to tych wszystkich. Ich tutaj na dwudziestej. Tej, ej, na siódmej mocy. Gus, Gus i Lole to zobaczymy. No, to jest te, no, to oni to już zaczęli. Żebym miał, żebym chociaż miał drugie miejsce, też zacz, zacznę. To akurat nie jest na puchary, więc tu wezmę Edgara, bo to nie są na puchary. To akurat na puchary nie jest. Choć jeszcze się upewnię. Spod, dobra. Bo to jest ta siedemset, tam łatwo nie jest odrobić już, jak się straci. No, Booster, Mortis i Rakut będzie ciężko. Serio? Komun... Komunizm też na ósmym, na piątej. No. No to było głupie. Czemu ty to robisz? No głupi. No. Mam. Nie, to, to w ogóle jest ciekawe poważnie. No to mi ucieka. Dobra, Booster. Aha. Chciałem dobić boostera, ale się nie udało. Mortis chciał mnie też rozwalić. Dobra. Dobrze, że wziął. Podaj mi. Podaj mi, dawaj, no ty, ty, czemu ty mnie podajesz? No dobra, ta miała loła, ale chyba nie, aha, nie do... No to nic nie robiłem. To nie, nie.
Obiorę to i lecę. Aha, rozwaliłem Tarę, ale Tara też mnie rozwaliła. No dobra, zawsze będzie ult. Aha, no prawie. To i tak to sam. Nie, tędy nie. Aha. Mhm. No nie przeszkadzaj, Mortisie. No zrobi. O, o, dobra, dobra. Ja strzelę, ale dobra. I strzeliłam. Jeszcze dość sekund. Dobra. Zrobiłem drugi gol. Chyba w piętnaście sekund. Dobra. dwadzieścia dostałem. Plus trzy, trzy puchary. Mam już zaliczone drugie miejsce. Co każdy po, próbuje zawsze awansować, co każdy sezon. Tydzień, a w ogóle. Tak, dostaniemy jeden awans. No już mieli pierwszy coś, mieli już diament jeden, ale pewnie nie będziemy mieć, bo to nam chyba zbyt O P. To jakiś team. No K dwa K, no tak, chyba trochę zbyt O P. Nie, dobra. W sumie to... Mój, no mój klub jest trochę... Ma trzy tysiące, ma chyba dwa trzecie tyle. No ale fajnie, no ale fajnie, gdyby ktokolwiek dołączyłby, to miałby też jak podobnie do Bartixa trzydzieści tysięcy. Albo gdzieś tak między blisko trzydzieści, bo między Solem a mną jest duża różnica i czuję się, jakby tylko słab, słabi się do mnie dołączyli, a z Martixem czułem się, że, że, że on, że on był między. Więc trochę szkoda mi Bartixa. Ale dobra, na koniec jeszcze mam coś. Do, jeśli do końca roku wbijecie sto sub, to może twarz pokażę. A, no ale, le, ale no, będzie chyba wam trudno wbić sto subów do końca roku. Ale w sumie w tym roku wbiliście już czterdzieści subów. Bo to głównie przez shorty. Shorty w sumie. Pewnie pięć normalnie, pewnie jakieś dziesięć dla, przez filmów, a trzydzieści przez shorty. Ale policzę. Dobra, policzyłem i Wyszło mi, że, że bez shortów miałbym dziewięć subskrypcji. dziewięć subskrypcji byłbym policzył. Po prostu oni ktoś by odsubowali pewnie, albo przez przypadek klikali najprawdopodobniej. Bo normalnie raz było tak, że nagle było takie pięćdziesiąt, że raz było na przykład takie trzy, nagle trzydzieści pięć, a następnego dnia już trzydzieści trzy i na tym się skończyło. Skończyło, skończyło, ale teraz jest już sześćdziesiąt. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.